Witam na nowym filmiku. Dzisiaj mówię, dlaczego nie mam papug. Otóż tak się stało, że teraz króliki po prostu tutaj podkopały tak z tej strony i z tej, tutaj, zaraz. Tam na końcu, tu, tam gdzie ten brązowy królik jest, podkopały dziurę i przekopały tutaj bardziej. Ale kiedy były papugi, to było mniej więcej równo, co nie? E, wróble wchodziły tutaj, bo tutaj czasami było porozsypywane porosło przez papugi. I tutaj podkopywały się jakoś wróble. Jeszcze nie wiem jak. E, dużo razy już je, je po prostu wypuszczałem i wyganiałem. Raz tutaj kamykami to obłożyłem. E, raz brat to e, otwierał to i nie wziął, nie obłożył. Jak otworzył, tak się dorwały tutaj. Był gdzieś takiej szerokości dół i takiej wysokości. Nie wiem, jak wam pokazać. A, bo inaczej by u was wyglądało. Ale na telefonie mogę pokazać, że jak oglądacie na telefonie, to gdzieś takiej wysokości, a szerokości był taki, o. Królik nie wychodzi. E, tu papuga, samiczka skorzystała z dziury. Często to ja wchodziłem tutaj do tego poziomu. Tutaj gdzieś fu-, furtka metr wysokości, a ja zajmowałem na czworaka pół metra. Odwrócę. I mogły uciec. Przelatywały w, w tą i z powrotem. Nie uciekły, ale e, nagle uciekła. Pomyślałem, że się nie opłaca. To bardzo mnie zdenerwowało. I sprzedałem papugę. O, mojemu wujkowi miał takiego znajomego, co y, po prostu zajmował się gołębiami i takimi innymi zwierzętami latającymi. Ptaki były jego pasją. Po prostu sobie tam sprzedałem. Cenę nie podam, bo wiem, ale nie podam.
Po prostu ładne były te papugi. No i jak w jednym filmie to tutaj wskoczyła ta czarna królica, jeszcze nie wiem jak to zrobiła. A, ta, ta klatka jest na wykończeniu. No. Ale się drą tam sąsiedzi. Jakiś kuzyn przy... Nie kuzyn, tylko ten. Chyba ich wnuczek przyjechał, to krzyczeli, krzyczeli go na kolację. Wołali go na kolację. A, bo zaraz to kończyli. Tutaj zostały cztery króliki, jeden uciekł, bo się podkopał. E, uciekł. Ta klatka jest taka, że trochę się tutaj podkopie i już sobie możesz uciec. Ale nie pokazuję. Głównie jak zamykam te drzwiczki, to tak robiłem na szybko, bo papugi już kupiliśmy i trzeba było robić takie niewytrzymałe. To tak się zamyka teraz i nawet nie próbuję podkopać. Powiem tylko jedną rzecz, że chyba będę zmieniał te zdjęcie profilowe, bo tamte to tak mi nie wyszło, bo wtedy zaczynałem. Dobra, bo już się wieczór robi. To dobrze. To e, do zobaczenia w innym filmie.